Będąc młodą lekarką, która właśnie pisze życiorys i własny projekt konstytucji, bo każdy noże jak może, wszedł raz do mnie pacjent z probówką w rękach.
Dzień dobry, pani doktor.
Dzień dobry.
Przyniosłem próbki do analizy.
Proszę pana, to nie jest laboratorium, tylko przychodnia wewnętrzno-chirurgiczna.
Ale ja się zrewanżuję.
A, chyba że tak. Proszę zatem wylać preparat na szkiełko medyczne.
Już wylewam, proszę bardzo. Już.
Zręcznie rozprowadziłam ciecz bagietką, potraktowałam odczynnikiem, uzbroiłam oko w powiększalnik i zaczęłam badać naukowo pole widzenia. Głośno. Coś strasznie dużo czerwonych ciałek.
A no dużo, zwłaszcza w terenie, ale co robić, jak się pchają?
Stwierdzam również, że opad, czyli U B, się panu podniesło.
A jak się miało nie podnieść po uchwale o emeryturach umundurowanych?
Proszę pana, nie rozumiem pańskich głupich uwag. Tu się pracuje.
Ja tylko tak na stronie.
No. Tu zaś widzę jeden moczan, ale zupełnie bezpostaciowy.
To właśnie zarzucają naszej koalicji. A jak ten, jak tam limfacyty i trójglicerydy?
Tych notabene nie stwierdzam. Widzę za to parę troglodytów.
To możliwe, ale skąd wziąć lepszą kadrę? Wykruszyła się skubana w tej demokracji.
Ho, ho, ho. Tu mamy wielojądrzaste, a tu znowuż podzielone z naciskiem. A tu, niestety, ślad cukru i bilirabina.
Co to, to nie. Rabina to my nie bili. Żadnych ekscesów antysemickich u nas nie było.
Proszę pana, pańskie idiotyczne swiszen ruchy są tak niestosowne, że jak się pan nie uspokoi, to wyrzucę pańską próbkę do kibla i o.
Hehehe, ona wcale nie jest moja. Jest to notabene próbka rzeczywistości koalicyjno-politycznej.
A to cóż mnie pan głowę zawraca? Ja nie jestem jakąś doradczynią czy publicystystką, ale młodą lekarką na rubieży i proszę wynocha.
Przepraszam stukrotnie za quo pro qui, ale zlecono mię zdobyć analizę przed wyborami samorządowymi. Całuję tę naukową rączkę i rewanżuję się rarytasem śląskim.
Śląską kiełbasą.
Skądże znowu? Akcją Banku Śląskiego, która może znowu podskoczy.
A skoro tak, to nie ma sprawy. Proszę zabrać szkiełko medyczne wraz z epikryzą i życzę przedwyborczego sukcesu.
Z góry dziękuję.
I tak oto młoda lekarka na rubieży stała się znienacka jednostką wielofunkcyjną, łącząc swą wiedzę medyczną z laboratoryjną analizą oraz z ekspertyzą polityczną. Ale czasy teraz nastały, no, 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 no. Do usłyszenia.